Hej, hej, to znowu ja. E, Dzisiaj filmik na temat rozplątywania afroloków, rozdzielania, wycinania pajączków, pajęczyn czy tego typu innym dziwadłom, które się tworzą między lokami. Jak rozdzielać afroloki? Filmik na, te, na temat, jak sobie radzić z afroloczkami, więc y, ta pielęgnacja, która jest podstawą, żeby afroloki bardzo fajnie wyglądały i nam się odwdzięczały tym, że ciągle są wow po miesiącu czy półtora, tak jak w moim przypadku, zobaczcie, no jest elegancko. Używamy odżywki, którą bardzo dokładnie spłukujemy. Możemy używać olejków, a podstawą jest, jeszcze raz wracam do tego, rozdzielanie loczków, więc jeżeli chodzi o samo rozdzielanie, nic prostszego, po prostu rozdzielamy loczek po loczku i staramy się to zrobić naprawdę bardzo, bardzo dokładnie. Hmm. Przynajmniej raz na tydzień. Przynajmniej. Najlepiej jak to się robi po troszku codziennie, nie? Ale niech to ma na to czas, umówmy się. Dobra. Rozdzielanie loków to nie jest nic prostszego, jak teraz widzicie, ale w ruch mogą wejść również yy, nożyczki. I wtedy, jeżeli Wam się pojawią takie pajączki, najlepiej jest je po prostu uciąć. Ja tu za dobrze nie widzę. Za dobrze nie widzę. Ujebałam se loka. <laughs> Ale wiecie co, to nic, nie będzie go widać. Właśnie to też jest dobre, nie patrzcie. Brawo ja, brawo ja, brawo ja. Nie wierzę. Ale ja, dobra. Jedziemy dalej. <laughs> Tak to jest, jak nie ma się lustra, tylko się patrzy na podgląd. Dobra, ale wiecie, o co chodzi? <laughs> Pamiętajcie, żeby robić to do lustra. Tak, w dobrym świetle, żeby nie upierdzielić sobie e, loczków. Tak jak ja to zrobiłam przed chwilą, bardzo mądrze. Rewelacja, po prostu chciałam Wam pokazać, jak wyjąć, wyciąć pajączki. Um, pokażę Wam, czy nie, nie wiem. A takie, takie o, takie o, takie o, jak Wam powstają jakieś takie tu. Koniecznie chcę Wam pokazać. Po prostu to wycinamy, tylko o ile trafię. Naprawdę jest mi ciężko to zrobić, bo ja tutaj nie mam lustra z tej strony i wycinam to do podglądu w kamerce, więc jest to dosyć yy, trudne. Widzicie? Jak Wy to powycinacie, to Wasze loki automatycznie to sobie, to wszystko, nie wiem, czy to widać, widać? Nie ma tego dużo, tak na dobrą sprawę, jest tego trochę. Ach.
Wycinamy i one dzięki temu automatycznie stają się pełnej objętości, odbijają się, nie? Bo tak to są zbite, bo się trzymają jedno, jedno drugiego, więc jak powycinacie takie kłaczki, one odzyskają objętość i lekkość. Najgorzej, ja wiem, że najgorsze są tyły, ale jesteście w stanie zrobić to, bo ja to wczoraj zrobiłam. Pamiętajcie o lustrze. Nie na oślep. Brawo ja. No to nie jest nic yy, skomplikowanego, po prostu je rozdzielamy, tak jak mamy loczek po loczku, staramy się je rozdzielić. Ja mam akurat rozdzielone, bo wczoraj je ładnie sobie rozdzieliłam. Gdziekolwiek by Wam się zaczęły plątać, po prostu wycinamy sobie kłaczka i nie ma problemu, nie? Tutaj, no ja mam już półtora miesiąca i one dalej są fajne, sprężyste, ale potrafią się zbić w coś takiego, że to o, tu powstaje taki jeden wielki dread i dziewczyny z tym chodzą i potem jak już chodzicie z czymś takim dłuższy czas, no nie, nie będziecie w stanie tego rozplątać same. Ja na korekcie oczywiście dam radę, bo ja dam radę wszystko. Zresztą wiecie, nie? Jakie tutaj były fajne egzemplarze do robienia. Możecie poprosić boyfrienda, niech wam powycina trochę z tyłu. Albo przyjechać do mnie na korektę. Też możecie. Jak wiecie, moja pierwsza korekta jest gratisowa ze względu na to, żeby Wam pokazać, jak dużo można zdziałać dzięki korekcie, bo niektóre dziewczęta oczywiście mówią, że no po co mi korekta, jak co, co ja tam zrobię, nie? Co, co, co można zrobić, jak już wszystko jest przyczepione, co tu można zrobić? No właśnie można. Dosyć dużo można. Mam takie ciężkie przypadki, ale mi ciężko je Wam je pokazać, żeby nie zrazić dziewczyn do afroloków, ponieważ na przykład jest, jest taki jeden ciężki przypadek, gdzie po prostu ta głowa była jednym wielkim kołtunem po noszeniu loków przez okres jednego miesiąca, gdzie dziewczyna praktycznie nie robiła z nimi nic. No, ale jak y, przyszła metamorfoza, znaczy metamorfoza to była na początku, teraz to już przyszła korektę i te włosy po prostu odżyły i znowu były ładne, znowu były piękne i znowu ta dziewczyna pokochała je od nowa i mam nadzieję, że dba o nie tym razem, a nie tak jak na początku. No, widzicie? Ale spójrzcie na to. Te są, te są z odżywką, a te są bez i są zupełnie inne. I ta struktura nawet włosa to są wszystkie na... Mm, no tragedii nie ma ogólnie, ale jest inaczej. Jest inaczej. Tutaj, o, tu się wkradły takie fajne, ale ten przód właśnie najgorzej, bo ja tak na tą część loków nie dawałam odżywki. A tutaj wszędzie jest, więc naprawdę Używam odżywki, dziewczyny. Ostatnio kupiłam fajną, najtańszą chyba na świecie, w takim różowym, fajnym e, pudełeczku w Action. Do loków. Pachnie fajnie. Odżywkę jakąkolwiek oczywiście stos- możemy stosować, yy, oby ładnie pachniała, tak. Nie stosujemy odżywki na skórę głowy, ponieważ będzie później problem, jak będziemy ściągać afroloki, to wszystko nie jesteśmy w stanie po prostu jej dokładnie spłukać. I używamy je po prostu na całej długości. Fajnie tutaj do końca, ładnie. I spłukujemy, nie? Nie, naprawdę nie przy skórze, bo później tam się dzieją cyrki. Przy ściąganiu jest problem, bo to wszystko się osadza na tych warkoczach i no nie, nie polecam. Możemy używać również olejków do włosów. Ja osobiście nie przypadam, bo nie lubię, jak mi się tutaj coś klei, ale ogólnie fajnie, fajne są odżywki, olejki do loków. Może nie są dedykowane do loków, ale jakiekolwiek oliwki dają im to, że są miększe i mają więcej połysku, nie? Możecie próbować tak naprawdę, można to w każdej chwili zmyć. Tak, myjemy głowę nie gorącą wodą, bo syntetyczne kłaki nie lubią gorącego. Tak jak i suszarki, tak jak prostownicy, tak samo gorącej wody. Robią się automatycznie bardzo twarde, więc letnią wodą, nie gorącą, też nie zimną, nie przesadzajmy, możemy się normalnie kąpać. Chodzi o to, żeby ich nie sparzyć. <clears throat> Czyli letnia woda, olejki i odżywki, ok. Yy, oczywiście afroloków nie czeszemy, nie używamy yy, szczotek, grzebieni, wszystko możemy odłożyć na bok. Yy, tak, grzebienie, lokówki, szczoty, szczoteczki, szczotki, yy, wszystko odkładamy, to jest bardzo fajnie, rano wstajesz, jesteś gotowa, zobaczcie, o, ja tylko spinam do góry, cyk. Najlepiej do spania, a propos właśnie, yy, też się liczy to do pielęgnacji. Do spania najlepiej je sobie związać, spiąć spinką do góry i żeby tego nie spać w rozpuszczonych. Najlepiej jest używać oczywiście e, czepków. Oraz e, są też wyprodukowane e, specjalne poszewki na poduszki e, satynowe, ale ja ogólnie polecam po prostu je związać do góry ciasno, żeby nam się nie rozplątały wcześniej, spiąć spinką cyk i, i, i śpimy, nie? Chociaż czepek też bardzo fajna opcja, bo przychodzą dziewczyny, które używają czepków i powiem Wam, że jakość ich włosów daje do myślenia. Niestety ja w czepku nie potrafię się wyspać. <clears throat> Także yy, no. Yy, co do pielęgnacji jeszcze, można by było wspomnieć o tym, że niektóre dziewczyny mają problem z tym, że ich, yy, że je swędzi po prostu głowa, nie? Czasem się zdarza, mnie na przykład swędzi po umyciu, jak to zaczyna wszystko schnąć. Yy, można używać ogólnie, yy, są takie preparaty do warkoczyków syntetycznych, żeby właśnie, bo tam też występuje to samo, że skóra się broni i zaczyna to wszystko swędzieć.
Można używać tego samego, co jest tych samych specyfików, co do warkoczyków syntetycznych. Są dedykowane yy, specyfiki do, do właśnie swędzącej skóry, że można sobie spryskać i daje to ulgę. <clears throat> Można również używać, yy, niektóre panie używają fenistylu. Yy, Fenistil, tak. Można próbować ogólnie, nie? Ja, ja jestem, ja jestem dosyć silną babką, więc ja wytrzymam wszystko. E, tak, pielęgnacja. No o wodzie było, odżywka była, olejki były. Woda, olejki, odżywka, szampon był. Coś jeszcze? A rozdzielanie, przede wszystkim rozdzielanie to jest podstawa, żeby loki nam się odwdzięczyły ładnym wyglądem, bo ja, zobaczcie, mam, odzyskałam wczoraj moją objętość, bo już były takie płaskie, takie o. A teraz już jest fajnie, bo wczoraj powycinałam wszystkie pajączki. Dziewczyny, jak Wam się tworzą takie pajączki między tymi, to fajnie sobie to powycinać. Naprawdę to daje bardzo dużo lokom, one się stają jeszcze raz takie fajne, sprężyste i leciutkie, zobaczcie. Po półtora miesiącu noszenia, elegancko. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Jeżeli macie jakieś pytania lub porady dla mnie lub tipy, co jeszcze mogłabym Wam powiedzieć na temat afroloków, to napiszcie na dole. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, żebyście wiedzieli na bieżąco, co tu się dzieje. No i tyle. Dzięki bardzo. Pa!